Już tutaj kończymy, albo jesteśmy w połowie, albo w trakcie warsztatów, naśladując Muybridge'a, tak to nazwałem, nawet sobie zapuściłem sporą brodę, żeby upodobnić się do autora super zdjęć i w ogóle badań nad ruchem człowieka, zwierząt sprzed dwustu lat. Tutaj, w kontekście tego naśladowania Muybridge'a, realizujemy wideoklip dla zespołu Omnimodo. Tutaj oprócz nagrywania wideoklipu tworzymy do niego postprodukcję, pewnego rodzaju maszyny kinematograficzne, w których też pokazuje się zespół w różnych obsesyjnych, można powiedzieć, sytuacjach.
Their way to programs of numerous museums, including uh, New York's Museum of Modern Art.
Jest założycielem czołowego nowojorskiego studia animacji Stretch Films.
Uh, he is a, he is one of the founders of one of the leading New York animation studios, Stretch Films. The Outer Space was nominated for the Oscar and was awarded.
E, tak właśnie, e, takie były właśnie początki Chojraka Tchórzliwego Psa.
Later on, the film turned into a whole series.
Welcome.
Yeah.
You're not the least bit perfect.
Trick table. What is a trick table? Nobody really knows what a trick table is because, well, it's a trick table.
It's designed so that it's like a stage. It's a very miniature size stage where we can do some animations. And the animations that we do are uh, shadows that kind of dance across a frosted surface paper.